Hejka, witajcie, tutaj jest Oliwia i ze mną jest.
Julia.
I nagrywamy dzisiaj filmik, gdzie będziemy robić sobie wyzwania i będziemy musieli je robić i takie tam, więc pojedziemy sobie do Morland. Okej, chodź.
Okej. A ty naprawdę nagrywasz?
No ja nagrywam. Zawsze.
Aha.
<laughs>
Czyli nie kłamała na to, bo ja pisałam.
Dobra, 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 Martyna. Jest ze mną siostra, więc trochę mi przeszkadza.
Jula, ja też mam z tobą konto.
Dobra. I co będziemy tak robić, co?
No, że no wyzwania i takie tam.
Aha.
Dobra.
Okej, to ja pierwsze dla ciebie robię, okej?
Okej.
Okej.
No ciekawe, co będę musiała robić.
Ciekawe, czy na konto. A ja nie.
Dobra.
Cześć. A nie, nie.
Dobra, ja już jestem.
Okej, ja też już jestem. Chodź tutaj do stajni.
A jak się nazywasz? To chcę cię zapisać.
Ale w realu?
No w realu!
Oliwia, a ty?
Martyna i moja siostra to Julka.
Aha, okej.
A jeszcze Oliwia, bo to nasza koleżanka, bo mamy razem konta.
Dobra, dobra.
Ja też jestem Oliwia. <laughs> Okej, to pierwsze dla ciebie wyzwanie. Idź do jednej osoby i napisz, czy lubisz pomidory.
<laughs> Okej.
<laughs> Okej, tutaj patrzymy.
No tak, na mnie sposób. No już piszę.
Okej. <laughs>
Napisałam. Ciekawe, co mi odpisze.
No, ciekawe.
No.
Ale pewnie nic.
<laughs>
Zaraz mi odpisze, więc trochę.
Teraz ja dla ciebie zadaję.
No. Okej, no.
Ale to nie wiem, co ci wybrać. Na przykład... No nie wiem, no Martyna wymyśl, bo trochę mam taką pamięć.
Wiesz co, no to może ci wymienię, a ty sobie weźmiesz, wybierzesz, okej?
Okej.
Czy pożyczysz mi 5 zł na bułkę? Czy śmierdzę, czy te... Jaki mam kolor skarpetek? Wybierz sobie.
<laughs> No to może to pierwsze.
Pierwsze to jakie tam było?
Czy dasz mi 5 zł na bułkę?
Na bułkę. Na bułkę. Okej, no to dla mnie wyzwanie, okej. Napiszę do niej. Ej! Albo do tamtej napiszę. Ej! <laughs> Ej!
W ogóle ona nie odpisuje, bo tutaj ten.
No ej, no, gdzie idziesz?
O, druga podchodzi. Nie, druga do stajni.
Ja idę do tej dziewczyny. Do tej dziewczyny, może mi odpisze. Ej! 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 Dalej, odezwij się. Ada! Odpisz! Jaki ma poziom?
Albo niektórzy nie wpisali e-mailu. Adresu e-mailu.
No może. Okej, to sobie tutaj...
Tam to wpisała, ale no coś tam tak było. A ty miałaś kiedyś Raidera?
No miałam. Adele. Ej! Ej! No ej, no uciekła. Ej!
To uciekają.
No nie uciekaj! Ej! Czekaj, napiszę do niej.
Cały czas tak uciekają.
Ej!
Nie mogę, cały czas tak czekają, czekają.
<laughs> No odezwij się! No czemu uciekasz?
My myśleliśmy na początku, że kłamiesz, bo niektórzy robią, że kłamią.
No.
Czekaj, napiszę już. Pożyczysz 5 zł na bułkę, bułkę, na bułkę. Nie wiem, jakie u bułka. Co, pożyczysz 5 zł na bułkę?
Jula!
Kurde!
Co ja potem na jesteś?
O nie, tutaj mam.
Gdzie moja myszka? Tu jest. Tutaj jest. Dobra, już sobie pójdę za tobą. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Nie widzę cię. Aha, tu jesteś. Jaka ja ślepa jestem.
O pytanie.
Mam pytanie miało być, no. Moja klawiatura jest beznadziejna.
<laughs> Okej, patrzymy sobie. Mam pytanie.
Co robisz, Jula?
Widziała. Moja klawiatura gotowa.
A ty masz w ogóle MSP? Przepraszam, że to pytam. MSP.
Co mam?
No zakreskowało mi.
Dobra.
Śmierć. Okej, no to sobie
Sili R.
śmierć.
Znowu mi cały czas kreskuje, nie mogę.
No sprawdzenie coś. <laughs> Gracz. Znajdź na gwiazdki.
No nic nie da się, bo to cały czas kreskuje. Możesz mi wymyślić inne zadanie, bo nie mogę.
Okej, no to może... No co jest? Czekaj. Idź do jednej osoby i powiedz, co tam było? Zapomniałam.
Czy lubisz... Nie, czy nie. Jakie przezwisko by mi pasowało? Napisz tak. Jakie przezwisko by mi pasowało? Okej?
Może do.
Kto chce? No... Okej, już ci wymyśliłam. Napiszesz to?
No.
Okej. Ej, czekaj, ja sobie zobaczę klub, to jest aktywny. <sighs> Ada Kristen. Instruktorka jazdy. Fajnie. Okej, no to tutaj, no.
A ty ile masz koni?
Klub. Koni? Ja mam 2. A ty?
Aha.
A ty?
Razem z tym mamy 6.
6. Aha. A wy sobie kupujecie syry? Star Rider?
Tak.
A ja nie, tylko czekam na kody, bo ja nie mogę kupić.
Tak?
Bo ja kiedyś chciałam kupić Star Rider, bo miałam pieniądze, nie? Kupowałam i nic nie miałam. Nie wiem, co się stało.
Pisała mi, a skąd ja to mam wiedzieć? <laughs> Ale wyzwanie zrobione chociaż.
Okej, zrobiłaś to zadanie?
Teraz tak zrobiła.
Okej, to teraz ty dla mnie.
A wyzwanie jest takie. Masz podejść do jakiejś osoby i powiedzieć, że na przykład na mojej głowie rosną kwiaty.
Okej. Tylko do której może tutaj? Podejdę sobie do tej.
W tym roku mało kodów robią, więc ja też czasami piszę kody, ale za mało, dziś w tym roku za mało kodów piszą.
No, no. Ej. Ej. Ej, ej, ej. Ty, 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 ty. No ej. No odezwij się. Gdzie jesteś? No. Ej, czekaj, już wiem, do kogo napisać.
A ja ty masz stajnię w Forcie Pinta czy w Morland?
W Forcie Pinta.
Ty też!
A ty, aha, ty też masz, dobra. No to czekaj, już wiem, do kogo napisać. Ej. O nie. Ej, ej, ty koniu.
Hej!
Mojej głowie
Julka. Dobra, dobra.
rosną kwiaty.
Poczekaj. Dobra,
Na mojej głowie rosną kwiaty. Bierz koniu, zjedz je. Bierz koniu, zjedz je. Już.
Okej, zrobiłaś?
No, zrobiłam. Możesz sobie przeczytać, co napisałam.
Dobra, no, już widzę.
Do konia napisałam. Bo nikt nie chciał do mnie odpisać.
No też problem.
No to sobie napisałam do konia. O, zadanie udane. Okej. No to może te jeszcze dwa wyzwania i kończymy?
Okej.
Okej, no to teraz dla ciebie wyzwanie. Napisz mam ładnego konia i znak zapytania, okej? Napisz do nich, co tutaj rozmawiają. Mam ładnego konia. <laughs> Oj, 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 weszłam w nią.
No. O nie.
Mam ładnego konia. I znak zapytania.
To tak.
Mam ładnego konia.
A ciekawe, co nie rozpisał. A, okej.
<laughs>
Na moje czy na kogo, nie wiem, o co chodzi. Dobra, teraz ja tobie i to jest ostatnie zadanie. Ja powiedziała tylko ten film.
Okej. No to i może już się pożegnamy, bo prawie już będę musiała kończyć.
No, może.
Na razie do zobaczenia, do następnego odcinka i cześć! Pożegnaj się.
Pa, pa!